Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas. Junto al miedo de volverme a enamorar. Nie igrace año. ¿En hasta el sentido a la con solo escucharte con solo... Odcinek 110. Szukam doktora San Romana. Był z ojcem Anselmem. <noise> <noise> Co z Juanem Miguelem? Nigdzie go nie ma. Rozmawiał z Ojcem Anselmem, ale nie widzę żadnego z nich. Boże, nadal źle się czujesz? Jak mogę ci pomóc? Zabierz mnie stąd. Zawieź mnie do domu. Proszę cię na wszystko. Uspokój się. Jak się pani miewa? Dobrze. Jadę już, Rosjo. Nie zaczeka pani na nas? Nie czuję się dobrze. Boli mnie głowa. Wolę się położyć. Możemy panią odwieźć? Nie trzeba. Wezwałam taksówkę. Powiedz bratu, że musiałam wyjść. Powiem. Do zobaczenia. Możesz do nas przyjść, jeśli chcesz zobaczyć się ze swoim psem. Nie obawiaj się. Źle cię oceniłam. Inne okazały się jeszcze gorsze. Może gdybyś z nami była, moja córka nadal by żyła. Co się stało tej zołzie? Byłam pewna, że znów mi nawrzuca. Pani Onelia musi się zmienić, jeśli chce zostać z nami i maitą. Trzeba pamiętać, że umarła jej córka, a taki cios może odmienić każdego. Ale naprawdę zbaraniałam. Zabierz mnie stąd, proszę. A Mariciu? Zaraz po nią wrócę. Uspokój się, Blanko. Zabierz mnie. Widziałaś? Abstyfikant Mariciu i z przyszłą żoną świrologa. Nieźle. Złośliwiec z ciebie. Dlaczego z nią wyszedł? Znali się wcześniej. Pan Contreras mieszkał u doktora San Romana. Wiem. Ale i tak to zagadkowe. Jeden zostawia Malciu, a drugi zabiera gubernantkę. Ciekawe dokąd? Obaj są dobrzy. Słuchaj. Siadaj. Jesteś już u siebie, więc mogę cię zostawić. Proszę, nie zostawiaj mnie samej. Uspokój się. Nelson był już bardzo słaby. Długo chorował. Jego jedyną rozrywką było pisanie. Elsa powiedziała mi, że pozostawił wiele wierszy. To prawda. Co ona teraz zrobi? Straciła męża. Jak to co? Zapomnij i zacznie od nowa. Znów się zakocha, jeśli jeszcze tego nie zrobiła. A niech cię. Jesteś niereformowalny. Po prostu z piekła rodem. Pójdę do Elsy. Nie powinieneś był przychodzić. Właśnie, po co przeszedłeś? Obrażacie się, bo mówię jak jest? Myślicie, że Elsa będzie całe życie płakała po Nelsonie? Po dwóch miesiącach dojdzie do siebie i znów będzie szczęśliwa. Zresztą nie można tego potępiać. Jest młoda, ładna i ma przed sobą całe życie. Ciebie pewnie powrót Elsy do życia nie ucieszy i wcale na tym dobrze nie wyjdziesz. Na pewno pogodzi się z doktorem Garibajem, a czuję, że coś jest między Wami. On kocha się w Tobie, czy Ty w nim? Nie Twój interes, ale nic nas nie łączy. I przestań się wtrącać w nie swoje sprawy. Obraziła się. Nie rób takiej miny, a ty nie dotykaj mnie. Dlaczego ja też muszę iść? To nasi znajomi. Tak, ale zmarły był Ladaco i niedawno wszedł do tej rodziny. Wstąpię tylko na chwilę. Wzięłam swój wóz. Wejdźmy już. Dziękuję, że Pan przyszedł. Bardzo nam przykro. Wyrazy współczucia To bardzo smutne. Bardzo. Wejdźcie. Luisa jest w środku. A gdzie Elsa? W salonie. Zapraszam. Dzień dobry panu. Przyjaźniłem się z Nelsonem. Jestem Francisco San Roman. Chcesz wejść? Za chwilę. Spokojnie, chłopcze. Zatem do zobaczenia. Słucham? Tak. Doktor San Roman? Chwileczkę. Już go szukają. Tak, Ester. Przenieś wizytę na jutro. To wszystko. Dziękuję. Jak się masz, Izraelu? A Pan doktorze? Na szczęście dobrze. Witam ojca. Co u ciebie? Gdzie się podziewałeś? Za granicą. Zrobiłem specjalizację. Zatem jesteśmy kolegami. Moje gratulacje. Doktor San Israel. To ty, Izraelu? Tak, to ja Chodź, Mojcze, na razie Nie mogę uwierzyć Ledwo wróciłem do Meksyku, a tu taka wiadomość Natychmiast przyszedłem Chodź, wszystko mi opowiesz Gdzie może być Blanka? Tu jej nie widzę. Cisza. Chyba przerwało połączenie. Teraz zajęte. Ja też jestem lekarzem. Powiedz mi, Blanko, co ci dolega? Dlaczego nie odpowiadasz? Czemu tak na mnie patrzysz?